Według danych Głównego Urzędu Statystycznego przeciętny Polak wytwarza rocznie ponad 300 kg śmieci. Dane te dotyczą jedynie oficjalnych wysypisk. W naszym regionie co roku likwidowanych jest kilkaset dzikich wysypisk śmieci, które znajdują się czasami również na terenach przyrodniczo cennych.
Międzynarodowy Dzień Ziemi to doskonała okazja, żeby wspólnie zatroszczyć się o nasze otoczenie i naszą przyrodę. Podejmijmy wyzwanie. Wspólnie zatroszczmy się o naszą przyszłość.
Zapraszam serdecznie do włączenia się w akcję sprzątania terenów zielonych. Do 30 kwietnia będą ustawione kontenery na naszych rezerwatach, a więc Wiecznia, Kadzielnia, Ślichowice.
Jednocześnie uczestnicy akcji mogą wziąć udział w konkursie na ekoselfie wykonanym podczas sprzątania. Na autorów najlepszych prac czekają atrakcyjne nagrody, m.in. ufundowane przez Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych, rower górski oraz gadżety z firmy Eneris. Serdecznie zapraszamy.
Organizatorami akcji Ogarnij się, zrób więcej przestrzeni dla miejskiej zieleni są Geonatura Kielce, Geopark Świętokrzyski, Urząd Miasta Kielce, Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych oraz firma Eneris.